Dzień dobry Państwu! Jakże znowu pięknie powitać Was w kolejnym odcinku z moim kolejnym gościem. Zacznę od gościa tym razem, bo zwykle zaczynam od siebie, ale ostatnio zwrócono mi uwagę, że to jest niegrzecznie. Michał Rorbach jest moim serdecznym kolegą, konsultantem i moim dzisiejszym gościem. Chcesz, Michale, powiedzieć jedno zdanie o sobie, czy jedno pamiętaj, bo ja muszę trochę więcej mówić.
Jasne, żeby nie zabrać ci czasu antenowego. Jestem oczywiście konsultantem Sandler Training, natomiast zawodowo zajmuję się również nieruchomościami. I to robię od 12 lat mniej więcej, więc trochę tam poprzetuptałem sobie po rynku.
No tak, bardzo dobrze. No właśnie i bardzo się cieszę, że przyjąłeś moje zaproszenie, szczególnie, że musiałeś pofatygować się tutaj aż z Dolnego Śląska. Pozdrawiamy Wrocław oczywiście tutaj szerokim gestem, bo mamy dużo wspólnych i nie tylko wspólnych znajomych i klientów także we Wrocławiu. No dobra, ale to żeśmy sobie taki wstęp zrobili, wiesz, że ten wstęp czasami tutaj jest bardzo istotny, chociaż nie jest kluczowy i trochę też istotny i niekluczowy w sprzedaży jest temat, którym chciałem dzisiaj Cię trochę zarazić, a właściwie zainfekować tą rozmowę bardziej o nim. Otóż, jesteś ciekaw czego?
Właśnie chciałem powiedzieć, sprawdź mnie. Jestem ciekawy, co wymyśliłeś.
<laughs> No właśnie. Słuchaj, chcę, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o takim etapie prezentacji, który jest oczywisty, znaczy etapie sprzedaży, który jest oczywisty, no już właśnie powiedziałem dowcip, a jest prezentacją. To znaczy w tym sensie, że wiesz, wiadomo, że każdy będący przy zdrowych zmysłach handlowiec wie, że proces prezentacji, czy etap prezentacji mojego rozwiązania, czy produktu jest oczywiście rzeczą bardzo ważną, ale z drugiej strony można powiedzieć, że jakby tak prześledzić, czego my się najczęściej uczymy na szkoleniach, w takim trochę nurcie zrozumieć klienta, dostosować się do niego, to jednak wydaje mi się, że znacznie większą ilość czasu poświęcamy zazwyczaj na analizę potrzeb, jakieś dobre pytania, zbudowanie relacji. Oczywiście jest gdzieś wątek prezentacji, ale ja mam takie osobiste przekonanie, w sumie graniczące z pewnością, że przynajmniej jeżeli chodzi o edukację, to tej prezentacji jest najmniej. I moje pytanie do Ciebie w związku z tym jest na początek następujące. Gdybyś miał ocenić w procentach wagę etapu prezentacji w całokształcie wpływu i na klienta w procesie budowania z nim relacji, sprzedaży i tak dalej, gdzie 1 oznacza, nie, 0 oznacza, dobra, 1 oznacza totalna lipa, to w ogóle nie ma znaczenia, a 100 oznacza najważniejsza rzecz na świecie.
Wiesz co, ja myślę, że prezentacja tak naprawdę będzie gdzieś oscylowała w moim przekonaniu w granicach 3-4 punktów. I co więcej, moim zdaniem, nie wiem, poważnie ci mówię, co więcej, ja uważam, że prezentacja tak naprawdę to jest powiedzmy około 20-30% tego, co na spotkaniu powinno się dziać, czy w ogóle całej naszej pracy jako handlowca.
Żartujesz teraz. No dobra, czy to znaczy w takim razie z twojej perspektywy, że proces prezentacji jest w zasadzie nieważny?
To nie znaczy, że jest nieważny, wiesz, mi się wydaje, że trochę tak jest ona, jest trochę przeszacowana, bo dzisiaj się mówi, że według zasady Pareto tak naprawdę najważniejsze jest to, co my robimy w jakby tym mniejszym buforze naszego czasu. Te 20% czasu naszego jako handlowca spędzamy na prezentacjach. One są najbardziej kalorycznym czasem, bo z tego mogą być transakcje. Nieważne w jakiej branży. I okej, to jest prawda, natomiast moim zdaniem przygotowanie do samej prezentacji, to co się dzieje tuż przed prezentacją, czy to co się dzieje po prezentacji, jest szalenie istotne, a nawet może ciut bardziej ważne niż sama w sobie prezentacja.
Okej. Słuchaj, powiem Ci szczerze, że trochę mnie zaskoczyłeś. To znaczy, biorąc pod uwagę, nie zaskoczyłeś mnie, bo pomyślałem sobie, że no co jak co, ale jednak Ty jako człowiek sprzedaży, a jednocześnie sprzedawca sandlerowski, dasz temu procesowi prezentacyjnemu trochę więcej znaczenia niż tylko tam 3 punkty.
Będzie ciekawe.
Ale przyjmuję to do wiadomości, ale natomiast chciałbym, żebyśmy się trochę z tego wytłumaczyli. To znaczy,
Mhm.
no bo jeżeli to, no dobra.
No to już ci mówię. Zobacz, sama prezentacja jest oczywiście istotna.
Tak.
Jeżeli nie pokażesz, co masz, ktoś tego nie kupi.
Tak.
Ale ja mogę zrobić setki prezentacji, które będą nietrafione albo zrobione źle i co z tego, skoro to nie zmieni wektorowo mojej sprzedaży, mojej ilości sprzedaży. To nie jest tak, że zrobiąc więcej prezentacji, które będą złe, sprzedam więcej niż wykonując kilka dobrych, dobrze przygotowanych i dobrze zakończonych.
No dobra, ale jednocześnie możesz sobie robić analizę potrzeb, przepięknie budować relacje, a na końcu staniesz i zrobisz dupę po prostu jakąś totalną z prezentacji, czyli po prostu krótko mówiąc klient nic nie zakuma z tego, co masz do powiedzenia, to moim zdaniem efekt jest dokładnie taki sam.
Masz rację, ale czy jedna z naszych zasad nie mówi, że klienci kupują pomimo twardej sprzedaży, a nie dzięki niej?
Ale to nie chodzi o twardą, po prostu chodzi o to, że jeżeli ja do Ciebie przychodzę i mówię Ci, Michał, słuchaj, mam fajne rozwiązanie i załóżmy, że poprzedzone to rozwiązanie jest jakimś Twoim, nie wiem, spojrzeniem na Twoją sytuację, na jakieś Twoje wyzwania, tam problemy, po czym stanę i powiem, dobra, i robię jakąś kompletną lipę, której nawet nie rozumiesz, w żaden sposób Cię nie porwałem, w żaden sposób nie pokazałem Ci i nie zainspirowałem Cię do jakiegoś sposobu myślenia, to choćbym nie wiem, jak dobrze zrobił tę analizę potrzeb albo inne elementy, to nie weźmiesz mojego rozwiązania, ani mnie, no bo nie zrozumiesz, co mam do powiedzenia w ogóle, nie?
Mhm. Mhm. Tak, ale istnieje ryzyko, że ja nie wezmę ciebie, ale sam produkt w sobie mnie zainteresuje.
Mhm.
Ty zrobisz prezentację źle, ale wezmę materiały i do tego wrócę. Tylko u innego handlowca, który zachowa się profesjonalniej.
No dobra, czyli dalej jesteśmy jednak na takich dwóch, trochę może nie do końca dwóch krańcach myślenia o prezentacji, bo ja Ci powiem, że ja uważam, Że ona jest bardzo ważna.
Mhm.
I powiem Ci jeszcze szczególnie, kiedy ona jest ważna. Wydaje mi się, że ona szczególnie ważna jest wtedy, kiedy moje rozwiązanie nie jest oczywiste. To znaczy, jeżeli ja działam w takiej branży, że sprzedaję w miarę proste rozwiązanie, znaczy to nie znaczy, że ono jest tanie albo jakby niekaloryczne finansowo, tylko chodzi o to, że ono jest, wiadomo, co ja sprzedaję.
Mhm.
Jak sprzedaję, nie wiem, nawet najbardziej skomplikowaną konstrukcję stalową, to okej, jeżeli muszę wejść w szczegóły, to muszę wejść w szczegóły, ale de facto wiadomo, co sprzedaję.
Mhm.
Natomiast jeżeli ja sprzedaję, nie wiem, usługę, jakiś consulting, jakieś takie coś, czego na pierwszy rzut oka dobrze nie widać, albo coś, co jest nienamacalne, albo coś, co jest jakimś marzeniem, albo coś, co jest jakimś wyobrażeniem klienta, to wydaje mi się, że namalowanie takiego obrazu docelowego, do którego dążymy, właśnie wzmacniając trochę tą percepcję czegoś, czego tak naprawdę czasem trudno dotknąć, no to to malowanie jest kluczem według mnie. Czyli wydaje mi się, że bez dobrego namalowania nie zbuduję w kliencie takiego obrazu, że w ogóle mam dla niego fajne rozwiązanie. Nie zgadzasz się?
No, fundamentalnie z tobą się zgadzam i się fundamentalnie nie zgadzam.
To uwielbiam tak właśnie zawsze robić.
<laughs> Nie no, masz trochę racji. To nie jest tak, że się nie zgadzam totalnie, ale namaluj przepiękny obraz, jako Picasso, i postaw go przed osłem.
Gracias. Tak.
On nie doceni tego. Jeżeli nie przygotowałeś zaplecza, do kogo idziesz, czy on to potrzebuje, nie umówisz się z nim na to, co będzie się działo i też nie jakby zwindykujesz tego po spotkaniu, to co z tego, że to jest piękny obraz? On tego nie zrozumie.
No dobra.
Więc jakby cały proces to nie jest sama prezentacja, jest tylko jednym z elementów, ale dla mnie przygotowanie przed i to, co się dzieje zaraz po, jest jeszcze istotniejsze.
No dobra, zgoda. Niech będzie, znaczy zgoda tylko na czas tego programu antenowego, bo normalnie to absolutnie się z tobą nie zgadzam, ale żeby to nie było, że to jest nieważne, to się z tobą muszę trochę zgodzić. To znaczy zgadzam się na pewno z tym, że prezentacja nie jest jakby antidotum na wszystko, ale wydaje mi się, że jest takim etapem rozmowy handlowej, który może coś albo dobrze dopiąć, albo coś spieprzyć.
Mhm. Tak.
Może albo spowodować, że pójdziesz dalej szybciej i jest wszystko fajnie, nawet czasem potrafi coś naprawić, czyli jeżeli coś schrzaniłem wcześniej, ale coś zrobiłem bardzo fajnie, ładnie to przygotowałem i coś fajnego powiozłem klienta, jakby, wiesz, ruszyłem z nim w jakąś podróż po czymś, to po prostu mogę uratować sytuację.
Mhm.
I może być też odwrotnie, że wszystko zrobiłem fajnie, ale schrzaniłem wszystko prezentacją i w zasadzie na dobrą sprawę cały ten handicap, który sobie tam wypracowałem, to teraz go straciłem. Zgoda?
No dobra, ale jeżeli mówimy o takim czymś, to żebyśmy mówili o tym samym, bo być może my się mijamy przez to.
Tak.
Jak mówisz prezentacja, masz na myśli spotkanie handlowe z klientem, czy masz na myśli sam ten fragment spotkania handlowego z klientem, gdzie prezentujesz swoje rozwiązanie?
Mam na myśli sam ten fragment ze spotkania z klientem, kiedy zaczynam rozmawiać, znaczy ten moment Bo wiesz, to jest taki moment, jakikolwiek byś etapami czy modelem sprzedaży nie szedł, czy to będzie jakiś taki typowy proces, że tam masz jakąś analizę, musisz coś zrobić, to jest w którymś momencie taki moment, kiedy musisz klientowi powiedzieć tak: drogi kliencie, pogadaliśmy, to teraz ci powiem, co mam dla ciebie w związku z tym, co mi powiedziałeś.
Pokazujesz, co masz.
No i oczywiście to w związku z tym jest bardzo ważne, ale jest taki moment, kiedy ja rzeczywiście fizycznie muszę opowiedzieć, zaprezentować, nie wiem, pokazać. No to jest ewidentnie element, może nawet to, co teraz mówisz, jest dokładnie dowodem na to, że ludzie nie zawsze przykładają się do tej prezentacji, trochę traktując ją jako mniej ważną. Pozwolę Ci się wypowiedzieć na ten temat, ale już jutro, bo już dzisiaj niestety zamykamy temat.
Dobra.
Słuchajcie, jutro kontynuuję właściwie, że nie zaczynamy właściwie rozmowy o prezentacji. Bądźcie z nami 9:09.